Witam Was serdecznie na naszym 13. spotkaniu z cyklu Kwadransu Arteterapeutycznego, na którym porozmawiamy o magii świąt. Nazywam się Katarzyna Góralczyk, jestem nauczycielką języka angielskiego oraz arteterapeutką i chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób właśnie wykorzystać arteterapię w edukacji, jak i nawet w swoim po prostu domu. A więc zapraszam Was właśnie na te nasze 13. spotkanie. Już udostępniam Wam moją prezentację. Ok, Magia Świąt, czyli co dzisiaj tak naprawdę będzie przed nami. Scenariusz ten jak zawsze jest autorskim scenariuszem stworzonym przeze mnie i dzisiaj chciałabym zaproponować z Wami rozmowę na temat gwiazdy, czym w ogóle ona jest. Natomiast potem przejdziemy do filmu Świąteczna Gwiazda i sobie porozmawiamy właśnie dalej o świętach, o gwieździe. Zaraz zobaczycie, o co dokładnie mi chodzi. No i choinka ze świecącymi kamieniami. To będzie nasza właśnie praca twórcza. No i na koniec jeszcze dodatkowa praca, czyli świąteczne lustro. Jak widzicie, nie ma tutaj tak naprawdę mowy odnośnie wesołych świętach, odnośnie jakichś tam super zabaw, super wspomnień, wszystkiego naj, naj, ponieważ tak naprawdę święta nie zawsze są dla wszystkich kojarzone w sposób szczęśliwy, dobry, wywołujący właśnie takie pozytywne emocje. Powiem nawet na własnym przykładzie, a właściwie przykładzie mojej mamy, ponieważ ja wtedy byłam zbyt mała, żeby to pamiętać, ponieważ jej tata, a mój dziadek zmarł właśnie dzień przed Wigilią, więc wyobraźcie sobie, jak potem takie święta, taka Wigilia wówczas wygląda. I ten scenariusz właśnie jest na temat tego, żeby spokojnie wejść w ten temat, ponieważ nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nie wiadomo tak naprawdę, co przeżyli nasi uczestnicy, bądź też nasza rodzina. Jeżeli oczywiście w swojej rodzinie to tworzymy, to po prostu jest to taki spokojny temat rozmów, ale nadający taki, dający pole popisu różnym motywom, porozmawiania na różne tematy, niekoniecznie takie stricte święta, chociaż tutaj będziemy w tym temacie cały czas. Tak jak wspomniałam, ten scenariusz jest zarówno dla dzieci w wieku przedszkolnym, jak i również dla osób starszych. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób można właśnie to wykorzystać. A więc magia świąt. Zaczynamy! Na początku zapraszam Was do rozmyśleń na temat w ogóle, czym jest gwiazda. Może na początku przejść taki na myśl bardziej takie fizyczne, tak, stwierdzenie, czym jest gwiazda, tak, jako ta ten element na niebie, ale też gwiazda, myślę, że bardziej młodzieży przyjdzie na myśl, gwiazda jako gwiazda telewizyjna, gwiazda futbolu, tak jak teraz właśnie są nagrody dla piłkarzy. Także to też jest jakaś gwiazda, tak? Gwiazdą może też być youtuber. Także dzisiaj myślę, że mamy różne znaczenia gwiazdy i tym samym to, co się nam kojarzy, bo dla niektórych gwiazda to po prostu jest gwiazdą na niebie, ale gwiazdą na przykład, która spełnia marzenia. Gwiazdą może być po prostu symbol szeryfa, który dba o porządek. Także zobaczcie, ile tak naprawdę będzie różnych skojarzeń na temat tego, czym jest gwiazda, no i co ta gwiazda reprezentuje, tak? Bo jeżeli jest to właśnie naszywka u szeryfa, no to reprezentuje prawo, tak? Jeżeli to jest jakaś gwiazda świąteczna, to co wówczas reprezentuje? Czy gwiazda taka jak właśnie gwiazdy telewizyjne? Właśnie warto zastanowić się, co to znaczy być gwiazdą, tak? Co to znaczy, że na przykład ja jestem gwiazdą, czyli robię co? I teraz zobaczcie, że mogą być skojarzenia pozytywne. Tak, jestem gwiazdą wśród rodziny, zawsze wszyscy zwracają na mnie uwagę, lubię się wygłupiać, ale też może być gwiazda klasowa, która na przykład rozrabia, ale też ona jest przecież gwiazdą, tak? Bo ona jest w jakiś sposób wyjątkowa. Więc bycie gwiazdą to jest właśnie być wyjątkowym, tylko wyjątkowym właśnie na jaki sposób. I zastanówcie się sami, czy wy byście chcieli być taką gwiazdą w swoim życiu. Taką gwiazdą oczywiście jak najbardziej pozytywną, gwiazdą dla siebie, tak, że jesteśmy dla siebie samymi najważniejszymi istotami. Gwiazdą, że doceniamy tak naprawdę swoje starania, upadki i dzięki temu ta nasza gwiazda błyszczy coraz dalej, tak? Czy my chcemy być tą gwiazdą w swoim życiu? Jeśli tak, to dlaczego? Także po takim wprowadzeniu zapraszam serdecznie do stworzenia tak naprawdę rzeźby gwiazdy. Więc jeżeli jest nas dużo, to wówczas zapraszam, żeby stanąć po prostu w kręgu, trzymając się za ręce, spróbować stworzyć taką gwiazdę. I dobrze było, żeby po prostu zrobić sobie takie nawet zdjęcie na pamiątkę z góry. Jeżeli nie ma takiej możliwości, aby zrobić takie zdjęcie, na przykład robimy tylko rodzinnie, wówczas możemy po prostu taką rzeźbę stworzyć, czy z masy solnej, z gliny, z papieru, cokolwiek tak naprawdę nam tutaj przychodzi na myśl, żeby pamiętać, że my jesteśmy gwiazdą w swoim życiu. I podczas tego ćwiczenia, ponieważ to jest magia świąt, pierwsza gwiazda na niebie, która nam zapowiada Wigilię, to chciałabym, żebyście włączyli utwór muzyczny swoim uczestnikom, swojej grupie, który natomiast oni nie znają. I tutaj mam propozycję utworów takich muzycznych właśnie pochodzenia greckiego, chińskiego i włoskiego. Takie bardziej żywe, które możecie puścić. Tempo, więc to jest na przykład bardzo fajny utwór, kiedy Nawet my chodzimy po sali i próbujemy pokazać siebie, jako jesteśmy te gwiazdy. Jesteśmy na początku taką malutką gwiazdą, która się rozwija, która zaczyna wierzyć w siebie, zaczyna coraz bardziej mieć taki piękniejszy, jaśniejszy blask, tak? Więc wówczas tą żywą muzyką to już jest ten czas, kiedy ja naprawdę super w siebie wierzę i moja gwiazda pięknie świeci. Innym utworem to jest utwór chiński, bądź z takich wolniejszych troszeczkę, jeżeli wolicie przeprowadzić zajęcia w takim innym klimacie, bo tak jak mówię, bardzo ważne, żeby dostosować się też i pod uczestników, to wówczas w takim wolniejszym klimacie proponuję wówczas wykorzystanie utworów włoskich. Linki do tych utworów ja wrzucę oczywiście w opisie do tego filmiku, żebyście mogli spokojnie z nich skorzystać. A teraz, tak jak jednym z takich elementów, które ja po prostu uwielbiam wykorzystywać na swoich zajęciach, to jest filmoterapia. A więc zapraszam Was do obejrzenia filmu, który nosi tytuł Christmas Star, a więc Świąteczna Gwiazda. Ale jest on, że tak powiem, bez słów, więc spokojnie nada się do obejrzenia dla nas wszystkich. Także <laughs> zapraszam Was serdecznie do jego obejrzenia.
No i właśnie to był ten cudowny film, Świąteczna Gwiazda, więc warto po jego obejrzeniu zastanowić się, co zbiera bohater filmu. Tak, czyli oczywiście jaki tytuł wskazuje, jaki było to bardzo widoczne na tym filmiku, no to oczywiście on zbiera gwiazdy. No i dlaczego on zbiera tą gwiazdę? Te gwiazdy różnego typu, tak? Ponieważ on chce stworzyć, no jak dla mnie, jest to choinka idealna, tak? Bo wśród tylu tych gwiazd, tych świecących kamyków musi być ta idealna, ta piękna, która po prostu pasuje do całego drzewa. No dobra, no to gdzie tak naprawdę on mieszka, ten bohater? Tak, czyli on mieszka tak naprawdę na jakiejś wyspie, mieszka on tak sam. No i w takim wypadku, skoro on zbiera gwiazdy, chce stworzyć choinkę, mimo że na tej wyspie jest sam, to właściwie po co on chce zdobyć tą najjaśniejszą gwiazdę? No to oczywiście dlatego najjaśniejsza, bo najjaśniejsza jest najpiękniejsza, tak? Świeci najjaśniej, bo świeci takim szczerym światłem. No i teraz światłem czego, tak? To tak naprawdę my jesteśmy taką tą bezludną wyspą, każdy z nas. I mimo tego, że ciągniemy do siebie. No i chcemy mieć najjaśniejszą gwiazdę, tak żeby inni zobaczyli nas, tak żeby ta innych wyspa przyszła do nas, tak, bądź my do innych. Żebyśmy widzieli właśnie te osoby, które mają tą energię wokół siebie, tą ciepłą, miłą, sympatyczną energię, po prostu aż chce się przebywać z daną osobą. No i tutaj też bohater chce mieć tą najjaśniejszą gwiazdę. Ale też, zobaczcie, możemy to zrozumieć troszeczkę inaczej. Ponieważ dobra, ja jestem dla siebie tą wyspą, tak? I teraz tak naprawdę wszystko, co dzieje się na tej wyspie, zależy przecież ode mnie, bo nikogo innego nie ma, więc ode mnie zależy, jak mocno będą świeciły te gwiazdy. Ode mnie zależy właśnie, które ja wybiorę, które są dla mnie najważniejsze i dlaczego. No więc przechodzimy sobie dalej. Dlaczego bohater nie dostrzegł, że już ma piękną choinkę? No i oczywiście wydaje się dość takie łatwe, ponieważ odpowiedź wydaje się dość łatwa, ponieważ czasami, żeby coś dostrzec, musimy stanąć po prostu, mieć do tego dystans, stanąć gdzieś dalej. I zobaczcie, że ta jego wyspa stała się właśnie tą choinką, którą on próbował zbudować, ale on już tak naprawdę miał tą piękną choinkę. I ta gwiazda, która miała posłużyć tej małej choince, Jest teraz na tej dużej wyspie jako wielka, gigantyczna choinka. I tutaj właśnie, wiecie co, przypomniał mi się taki cytat z jednego serialu, który akurat oglądałam, który brzmi: szczęśliwe zakończenie może Cię zaskoczyć. I zobaczcie, tutaj to po prostu pasuje idealnie. On chciał, żeby szczęśliwym zakończeniem dla niego była ta choineczka z tą piękną, najjaśniejszą gwiazdą. Ale ta gwiazda była tak naprawdę dla tej choinki za duża. I mimo że on był kreatywny, robił wszystko, żeby tą gwiazdę zdobyć, zdobył ją. Ale życie potoczyło się troszeczkę inaczej. Stworzona właśnie choinka za pomocą jego wyspy, tak? Czyli on jest tutaj tą piękną choinką i on się składa i z tej jasnej gwiazdy, jak i z tych świecących kamieni. Więc co w ogóle reprezentują te świecące kamienie? Jak myślicie? Bo ja rozumiem, że te akurat świecące kamienie to są różnego typu nasze doświadczenia w życiu. Te doświadczenia lepsze i gorsze. Tak, te, które nam się trochę bardziej podobają, te, które mniej. Ale mimo wszystko one wszystkie są ważne, tak naprawdę w tej choince. One tworzą to, kim my jesteśmy tu i teraz. I mimo że mamy z nimi gorsze doświadczenie, dlatego kopiemy te kamyki, nie podobają nam się, ale one są częścią nas. I zobaczcie, jak staniemy bardziej z dystansu i na to spojrzymy, tworzy to piękną właśnie choinkę, gwiazdę, piękną kompozycję, którą my jesteśmy sami. Okej, dobra, to przechodząc dalej. Stwórzmy taką naszą choinkę wspomnień, bądź taką choinkę nasz samych, w zależności właśnie jak pracujemy, czy pracujemy z grupą, pracujemy z rodziną, czy może chcemy popracować tak naprawdę sami. Potrzebne nam do tego zadania są kartki świąteczne i albo możemy po prostu wydrukować jakieś obrazki świąteczne na dwie takie obrazki, karty na kartkę A4, albo po prostu, jeżeli mamy własne kartki. Tylko najlepiej oczywiście, żeby one były niewypisane, albo po prostu dokleimy na nich karteczkę, ponieważ my z tyłu na tych kartkach zapiszemy właśnie te nasze dobre wspomnienia, jakieś miłe uczynki, które my wykonaliśmy lub ktoś wykonał dla nas, ale również i te smutne rzeczy, to, co nam się nie udało, to, co tak naprawdę nas kształtowało całe życie, ale nie zawsze było to czymś dobrym. I wypiszmy to na tych kartkach i zawieźmy właśnie w formie tej takiej choinki. I zawiesimy po prostu tą choinkę, te karteczki na ścianie. Za pomocą taśmy przyklejamy, mamy piękną choinkę. I jeżeli w poprzednim ćwiczeniu robiliście tą gwiazdę z papieru, to możecie ją po prostu tutaj na samej górze też za pomocą taśmy przykleić.
Jeśli nie, jeżeli jest na przykład z gliny, zawiesić za pomocą sznurka. A jeżeli robiliście Waszą rzeźbę i udało się Wam zrobić zdjęcie, wówczas umieścić zdjęcie tej właśnie gwiazdy. Ponieważ ta piękna całość, którą właśnie my tworzymy, widzimy dopiero jak się zdystansujemy do siebie, więc pamiętajcie, nie rzucajcie na swoje barki zbyt dużo. Bądźcie po prostu świadomi tego, jak cudownymi osobami jesteście. Pamiętajcie, każde doświadczenie, nawet te niemiłe, nawet te, które nas po prostu mamy wrażenie, że no, jakby ktoś nam wykopał wielki rów, wielki dół w ziemi, zakopał tam, po prostu pogrzebał wszystkie nasze plany, marzenia, żywcem i się nam żyć nie chce. Ale wszystko jest dla nas. Pamiętajcie, że Bóg nie zsyła na nas takich rzeczy, których my nie jesteśmy sami, nie mamy na tyle siły, żeby to udźwignąć. Mamy, tylko musimy w to uwierzyć. Musimy wiedzieć, że po prostu w którymś momencie przyjdzie ten czas, że ja zrozumiem, że poradzę sobie i jestem silna i te rzeczy, które przytrafiły mi się w życiu, tylko mnie podbudują, sprawią, że jestem silniejsza. Tak, że w innych sytuacjach wówczas już sobie poradzę. Tutaj było ciężko, ale następnym razem będzie mi o wiele łatwiej, bo już wiem, na czym to polega, mam więcej doświadczenia, więcej sił. Także pamiętajcie, to wszystko zdobi nas jako człowieka. No i dobra. Kolejną propozycją ćwiczenia to jest tworzenie anioła stróża, ponieważ starajmy się wierzyć, że jesteśmy taką gwiazdą, ale mimo wszystko czasami o tym zapominamy, mimo wszystko są takie gorsze dni, że po prostu człowiek by się chciał schować pod kołdrą w łóżku i z niego po prostu nie wychodzi cały dzień. Więc stwórzmy sobie takiego anioła stróża, który będzie czuwał nad nami. I takiego anioła, i zobaczcie, w jaki bardzo prosty sposób, za pomocą korka do wina, gorącego kleju, kawałka sznurka i wstążki można stworzyć pięknego aniołka. No i oczywiście kuleczki, może to być zwykła kulka ping-pongowa na przykład. No i po co nam ten anioł? Właśnie, żeby czuwał nad nami. I też zachęcam do tego, żeby do niego doczepić jakąś sentencję, jakieś zdanie, frazę, a nawet jedno słowo, które do nas przemawia, który pomoże nam właśnie w tych gorszych chwilach. I mogą to być właśnie te teksty z filmu, serialu, tak jak właśnie tutaj Wam wspomniałam o tym szczęśliwym zakończeniu, które może nas zaskoczyć. Może to być z książki, może to być z piosenki, może to być słowo, które na przykład padło na Waszych studiach, na moich akurat na studiach z arteterapii. My mieliśmy swoje hasło i to była właśnie duma. Ponieważ wiadomo, nie każdy ma talent, ale bądźmy dumni z tego, co tworzymy, jacy jesteśmy, staramy się być po prostu lepsi. Duma.
No i jeżeli mamy tego aniołka, to możemy go najpierw podarować sobie, możemy go sobie zawiesić na choince. Ale jeżeli zajęcie te na przykład nam pomogło, albo czujemy się na tyle, że nie potrzebujemy go w tej chwili, a widzimy, że ktoś w grupie, ktoś w rodzinie go bardziej potrzebuje od nas, to możemy go oczywiście podarować danej osobie. Możemy na przykład tego aniołka dowiązać do prezentu pod choinką, który mu damy. I wówczas oddać mu tego anioła stróża. Tylko wówczas zastanówmy się nad tym zdaniem, frazą, nie które nam pomoże, a pomoże tej drugiej osobie, bo w końcu święta to też czas obdarywania. No i na koniec zachęcam Was do takiej pracy troszeczkę już dłuższej. A ponieważ za 2 tygodnie będą święta, więc kwadransu nie będzie, więc opowiem Wam już o tym ćwiczeniu teraz. Ćwiczenie to polega na początku na stworzeniu samej ramy lustra, jak widzicie tutaj. W ogóle to zdjęcie zainspirowało mnie do tego ćwiczenia, które znalazłam na Instagramie. Teach Outside the Box, czyli właśnie to nauczanie kreatywne. A więc na początku możemy wziąć zwykły karton i na kartonie z kartonu wyciąć właśnie taką ramę lustra. I ona zależy, czy to będzie w kwadracie, czy w trójkącie, czy w ogóle w gwieździe, w dziwnym kształcie, czy w kształcie koła. I na niego za pomocą, jeżeli da się zwykłego kleju, jak nie, to kleju na gorąco, poprzyczepiać różne fragmenty ozdoby do tego lustra. Tak, mogą to być rzeczy, które lubimy, mogą to być rzeczy już po prostu świąteczne. I za pomocą na przykład farb, za pomocą sprayu pokolorować to. Kiedy mamy tą ramę gotową, ramę naszego lustra, to pomyślmy, jakby to było być po drugiej stronie lustra. Po drugiej stronie lustra, gdzie dzieje się piękne, szczęśliwe, moje idealne życie. To, co bym chciała, żeby po prostu tak wyglądało. Czy w najbliższe święta, za rok, za 5 lat, za 20. Jakbym chciała, żeby to były moje idealne święta. I teraz zastanówcie się właśnie na tym odbiciu w lustrze, co by w nim było. I możecie to je wykonać w formie takiego kolażu na przykład, powycinać fragmenty z gazet. Jeżeli na przykład marzycie o rodzinie, której jeszcze nie macie. Natomiast jeżeli macie rodzinę i chcecie z nią mieć piękne, piękne wspomnienia, to na przykład powycinać te osoby ze zdjęć, które macie i ponaklejać. Także zastanówcie się, co chcecie zobaczyć w tym swoim odbiciu w lustrze. Tak jak wiecie co, nawet w Harrym Potterze przecież też była komnata tajemnic, tam też było magiczne lustro, które pokazywało twoje pragnienie. Tak samo niech to lustro pokaże twoje pragnienie. Więc jeżeli nawet nie w temacie świąt, bo na przykład jest to ono zbyt bolesne, to wówczas po prostu twoje pragnienie, twoje szczęście jakby wyglądało, czego pragniesz. Dzięki czemu byłbyś bądź byłabyś szczęśliwa i wykonaj to.
W formie, w której tak naprawdę Tobie wygodnie, właśnie czy kolażu, czy rysunku, malarstwa i po prostu to umieść. Jeżeli na przykład już masz to szczęście i po prostu chcesz zebrać to wszystko, tak samo możesz tutaj to umieścić. Możesz również nagrać filmik i zrobić symbol jakiegoś zdjęcia i umieścić QR code, w którym ukryjesz właśnie ten film, żebyś potem mogła do niego wracać. Pamiętajcie też, że jak będziecie tworzyć to lustro, ważne jest, czy ono będzie małe, czy duże, tak? Jakie szczęście na Was czeka? Czy widzicie u siebie te małe, wielkie szczęście? A więc tak naprawdę to byłoby na tyle. I tak jak wspomniałam, święta za 2 tygodnie, więc kochani, życzę Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, żebyście poczuli właśnie tę magię świąt, czyli to, że jesteście gwiazdami, jesteście super osobami. Poczujcie te ciepło, zdystansujcie się do wszelkich problemów, które są i po prostu bądźmy szczęśliwi za to, kim jesteśmy, bądźmy szczęśliwi za wspaniałych ludzi, których mamy wokół siebie i doceniajmy każdy ten świecący kamyk, ten lepszy, ten gorszy, bo dzięki nim jesteśmy tym, kim jesteśmy. Także dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie i życzę Wam wszystkich wesołych świąt.